Siemanko! Witamy się z Wami z miasta Grasse, w którym spędziliśmy dwie noce. Byliśmy w Monako i teraz wracamy powoli w stronę Polski, ale pojedziemy nieco okrężną drogą wzdłuż zachodniej części Alp. W tym odcinku pokażemy Wam kwitnącą lawendę w Prowansji, kaniony Verdun oraz Daluis, a także dzięki pomyłce na jednym z rozjazdów kanion Cians oraz przepiękną wioskę Ilonse, która nas po prostu urzekła.
Z miasteczka Grasse do Valensole droga prowadzi wzdłuż kanionu Verdun. To jest miejsce, które i tak chcieliśmy odwiedzić, dlatego jadąc z Grassy do Valensole przejedziemy południową stroną kanionu Verdun, a wracając z Valensole do kanionu Daluis, który będzie naszym następnym celem, przejedziemy północną stroną kanionu Verdun i później na kanion de Daluis. Ostatni rzut oka na morze, na Lazurowe Wybrzeże, chociaż słabo już widoczne. Teraz będziemy zagłębiać się w Prowansję i w góry. Także nie polecamy miasta Grassa. Podobno to jest stolica perfum, no tam wszędzie na każdym kroku pisze perfum, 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 a miasto śmierdzi moczem.
I, pe- I jest to miasteczko, w którym bałabym się chodzić nocą.
Tak, w dzień można spotkać białych ludzi i jest w miarę okej, ale nocą lewitujące ubrania i po prostu strach chodzić.
Kanion Verdun. Kawka z takim pięknym widokiem. Jaki masz smak lodów?
Lawendowe.
I zaczynamy kolejny dzień. Plan na dzisiaj jest taki, aby przejechać północną stroną kanionu Verdun, później pojechać na kanion Daluis i kierować się w kierunku przełęczy Col de la Bonette. Wczoraj wieczór nic już nie nagrywaliśmy, bo mieliśmy problem z internetem i szukaliśmy noclegu po starodawnemu, jeżdżąc od wioski do wioski i pytając. Nic za bardzo nie mogliśmy znaleźć, w końcu gdzieś złapaliśmy zasięg, znaleźliśmy na internecie ten nocleg w cenie dziewięćdziesiąt dwa euro, ale mieliśmy tylko pięć kilometrów, więc zamiast od razu rezerwować, po prostu podjechaliśmy i zapytaliśmy. Więc wynajęliśmy pokój za osiemdziesiąt dwa euro, czyli dziesięć euro poniżej ceny na internecie. Opłacało się podjechać i zapytać samemu. W naszym pokoju nie ma łazienki, ale pięć metrów dalej jest wspólna łazienka z innymi gośćmi. Cztery umywalki, dwie toalety i trzy prysznice w całkiem dobrym stanie. W noclegu mamy też kuchnię, z której możemy korzystać. Właśnie odgrzewamy sobie pizzę, którą wczoraj kupiliśmy. Także lecimy. Wyjeżdżamy z noclegu. Na pierwszy ogień północna część kanionu Verdun.
Było to super. Jezu, ten klimat jest.
Z głównej drogi D dziewięćset pięćdziesiąt dwa, która prowadzi północną stroną kanionu Verdun, można odbić na lokalną drogę, która schodzi troszeczkę niżej w głąb kanionu i wraca do tej samej miejscowości. Robi się taki pierścień i my właśnie z tego korzystamy.
Dalej niestety nie pojedziemy, ponieważ od pewnego momentu droga D dwadzieścia trzy staje się drogą jednokierunkową. My o tym nie wiedzieliśmy, zajechaliśmy od drugiej strony, więc korzystamy z zawrotki dla autobusów i wracamy do wioski. Jest jeszcze taka możliwość, żeby wrócić do głównej drogi do wioski i wjechać na trasę widokową D dwadzieścia trzy od drugiej strony, tak żeby przejechać w całości ten jednokierunkowy odcinek. Ale, e, po pierwsze, e, jest godzina dwunasta dziesięć, my chcemy dzisiaj przejechać jeszcze kanion Daluis i podjechać, e, jak najbliżej, e, Col de la Bonette, gdzieś tam znaleźć nocleg. A druga rzecz jest taka, że obczajałem ten jednokierunkowy odcinek, na który nie wjechaliśmy, e, i pod względem widokowym on nie różni się zbytnio od drogi, którą teraz się wracamy, więc, e, no myślę, że nie ma takiej konieczności, żebyśmy tracili godzinę i objeżdżali tą samą drogę jeszcze raz. Tak więc wracamy do głównej drogi i jedziemy w kierunku kanionu Daluis. Tak więc jak będziecie chcieli przejechać drogą D dwadzieścia trzy wzdłuż kanionu Verdun, to nie skręcajcie w dół na tych światłach, z których my teraz wyjeżdżamy. Tylko skręćcie w tą drogę po skosie w prawo, opisaną Route des Crêtes. Nią objedziecie całe kółeczko dookoła.
Tankujemy we Francji pod supermarketem w cenie euro siedemdziesiąt dwa i pół za litr. We Francji trzeba najpierw zapłacić kartą, dopiero potem tankować. We Francji nie ma tych dzyndelków, żeby się samo tankowało, dlatego ja podkładam korek od wlewu i jedziemy dalej. Kierunek Kanion Daluis. Tak więc idziemy zobaczyć, jakie są ceny w markecie we Francji. Jakbyście mieli ochotę na cukier nasączony alkoholem, takie coś kosztuje piętnaście euro. Po wykorzystaniu tych kostek, które są w środku, można wrzucić kolejne kostki cukru jakieś tam swoje i też nasiąkną. Polski akcent, żubrówki zero siedem, dwanaście i pół euro. Wódka Sobieski półtora litra, dwadzieścia trzy i pół euro, a litrowa szesnaście czterdzieści. Z kolei zero siedem, Sobieski dwanaście euro. Pięciolitrowy baniaczek wody na kawę, dziewięćdziesiąt centów. Banany po euro zero pięć za kilo. Gdzieś wcześniej widzieliśmy po dwa pięćdziesiąt za kilo. Lody o smaku Nutelli, dwieście trzydzieści gram, cztery dziewięćdziesiąt euro. Kupiliśmy te lody na spróbowanie, a nie mamy zamrażarki, więc trzeba było szybko stanąć na jakąś przerwę. A dziesięć minut drogi od Castellan jest takie urocze jeziorko, więc chwilę sobie tu pochillujemy. Korzystając z chwili postoju, obczailiśmy jeszcze noclegi. Jesteśmy tutaj, zmierzamy tą drogą, później wzdłuż włoskiej granicy na północ. I tak, obczailiśmy noclegi najpierw w miasteczku Izola. I są dosyć drogie, ponad pięć stówek za noc. E, ale w miasteczku Valberg znaleźliśmy za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, a z kolei, e, w Barcelonnette za trzysta dwadzieścia. I mamy teraz dylemat, bo do Valberg mamy siedemdziesiąt kilometrów i będziemy tam naprawdę wcześnie, a z kolei do Barcelonnette mamy dwieście kilometrów i będziemy tam dosyć późno. I nie wiemy, co robić, ale na razie jedziemy do Valberg, przejedziemy po drodze kanion Daluis i się zastanowimy.
Przejazd tym kanionem to było coś pięknego. I te czerwone skały, jak w Afryce. Polecamy wam to miejsce, jak będziecie na Lazurowym Wybrzeżu albo w Alpach Górnej Prowansji. Koniecznie musicie tą drogą przejechać. Teraz jedziemy dalej. Zaczynamy wspinaczkę pod pierwszą poważniejszą, choć łagodną przełęcz, na której szczycie jest kurort narciarski Valberg, a po drugiej stronie dolina rzeki Tina, wzdłuż której planujemy pojechać na najwyższą publiczną drogę w Europie, czyli drogę dookoła Col de la Bonette.
Słuchajcie, do kanionu, który przed chwilą widzieliście, trafiliśmy całkiem przypadkiem. Odkryliśmy go niechcący, dlatego że pomyliłem drogę. W miasteczku Beuil miałem pojechać w kierunku Saint-Sauveur-sur-Tine, a pojechałem na południe przez Gorges du Cians. Teraz musimy przebić się z powrotem do tej drogi i jechać nią na północ w kierunku Izoli. Jesteśmy na skrzyżowaniu w kierunku miejscowości Pierlas. I według atlasu nie dojedziemy tędy do rzeki Tine, bo tu nie ma z Pierlas do Tine żadnej drogi, ale według znaku dojedziemy do Pierlas i do Valle de la Tine, czyli do Doliny Tinne, przez Pierlas i Ilonse, czyli kolejną miejscowość za Pierlas. Także ryzykujemy i targamy tu w górę. Widać jakąś wioskę, widać ludzi. Słuchajcie, przejechaliśmy taką drogę, że masakra. Jeszcze taką nie jechałem. Stelvio to jest pikuś przy tych zakrętach. Jeden zakręt brałem Skodą na dwa razy. Ale fajny mostek. Minęliśmy jakiegoś rowerzystę, zatrzymałem go i zapytałem, czy przejedziemy tędy do Val de Tine i powiedział, że tak, ale trzeba jechać ostrożnie, bo jest wąsko. Także kręcimy, kręcimy po zakręcikach dalej. Jakbyście chcieli przejechać się tą drogą, to jest tutaj zakaz wjazdu od końca listopada do końca kwietnia. Ale widoki zapierają dech w piersiach. Col de la Sinne, ponad tysiąc czterysta metrów nad poziomem morza. Teraz już będzie z górki. Warto było się zgubić, popatrzcie na ten widok.
Słuchajcie, ta wioska jest jak z pocztówki, dlatego zatrzymaliśmy się tu i idziemy popytać o jakiś nocleg. No i jest, pan nas prowadzi do noclegu. Pan za nocleg chciał sto dwadzieścia euro, stargowaliśmy do stóweczki. Widzieliśmy, mieszkanko jest piękne, za chwilę je wam pokażemy. Teraz pakujemy rzeczy. Zosia już spakowana i idziemy, bo autem tam nie dojedziemy. Trzeba przejść jakieś pięćdziesiąt metrów z buta. Jeszcze tylko wróciliśmy, żeby zapłacić. Dostaliśmy już kluczyki i idziemy do mieszkanka. Sztosik. Wioska jest piękna. No, droga pisze piękne scenariusze. I mieszkanko wygląda tak. Dwa łóżeczka, prysznic. Po prawo jest toaleta. I mamy też okno z takim widoczkiem. Pakowaliśmy się jako tako w pokoju. Teraz idziemy pospacerować po tej urokliwej wiosce o nazwie Ilonse.
I tak, kolejny raz droga pokazała, jakie potrafi tworzyć scenariusze. Choć fakt, że poza wielkimi miastami jeździmy bez korzystania z nawigacji, na pewno jej w tym pomógł. Teraz, jak już odkryliśmy wioskę Ilonse, z czystym sumieniem polecamy Wam to miejsce jako całkowitą przeciwność zatłoczonego Lazurowego Wybrzeża, do którego jest stąd raptem siedemdziesiąt kilometrów. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. W kolejnym zabierzemy Was w najwyższe francuskie przełęcze, wskakując też na chwilkę do Włoch. Do zobaczenia!